Zapraszamy na debatę, którą poprowadzi Tomasz Stachaczyk.
To są dla nas ważne wybory. Jeżeli chodzi o dzisiejszą debatę, to na nasze zaproszenie przybyli pan Andrzej Czapla, wiceprezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Łodzi, były wiceprezydent Piotrkowa, członek powiatowych władz Platformy Obywatelskiej. Prosimy, panie Andrzeju. Pan Piotr Grabowski, doktor ekonomii, radny Sejmiku Wojewódzkiego, wykładowca wielu wyższych uczelni, członek lokalnych władz Prawa i Sprawiedliwości. Marek Mazur, dyrektor Agencji Rynku Rolnego w Łodzi, przewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego, kandydat do Sejmu z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego. I pan Artur Ostrowski, poseł obecnej kadencji Sejmu, były wicewojewoda łódzki, członek władz Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Wypowiedzi będą zliczać dwie panie, które są dzwonnikami. Mają taki dzwonek, proszę zademonstrować. O, jak taki dzwonek będzie, to znaczy, że czas wypowiedzi, no już czas przeznaczony na wypowiedź się kończy. Chodzi o rolę Kościoła katolickiego, relacji państwo-Kościół. Czy te relacje są takie, jakie trzeba, nic nie trzeba zmieniać, czy należałoby coś waszym zdaniem poprawić, no waszym i waszych ugrupowań?
Znaczy, ja uważam, że państwo polskie jest jednak pod silnym wpływem Kościoła katolickiego. Uroczystości państwowe, które są wiązane razem z mszami, czy też Piotrków Trybunalski, baner, który wisi na ogrodzeniu kościoła Bernardynów, nie powiem którego kandydata, na pewno nie ja. Czy też komisje wyborcze, które są na plebaniach, komisje wyborcze, które są na plebaniach, czy na przykład w kaplicach, tak jak to jest w powiecie bełchatowskim.
Proszę, proszę o spokój.
Powiem jeszcze kilka przykładów. Zwolnienie duchowieństwa z podatku od... Mamy zwolnienie duchowieństwa od podatku nieruchomości, zwolnienie z podatku od spadków darowizn i ulg celnych, rozgłośnie radiowe katolickie są zwolnione z opłat koncesyjnych, mimo tego, że nadają reklamy. Duchowieństwo jest zwolnione z podatku dochodowego, znaczy tutaj biskupi, jeśli chodzi o to chodzi. Uczelnie katolickie, dotacja 277 milionów rocznie. Świątynia Opatrzności Bożej to jest 110 milionów, które zostało wydane. Kapelani zarabiają od 5 do 7 tysięcy brutto, natomiast jaka jest renta czy emerytura przeciętnego Polaka? Roczna suma, która jest z budżetu państwa, z podatków płaconych przez wszystkich Polaków, to jest około 5 miliardów złotych na funkcjonowanie Kościoła katolickiego. I teraz to jest odpowiedź, czy państwo polskie jest rzeczywiście państwem świeckim? Ja uważam, że ma bardzo wiele już cech państwa, które jest pod wpływem Kościoła katolickiego. Propozycje: zahamować klerykalizację, jeśli chodzi o szkolnictwo publiczne, oddzielić kwestię uroczystości kościelnych, tak jak to jest przy otwieraniu na przykład sal gimnastycznych, gdzie jest 5 księży i jest msza święta, to jest świecka szkoła. Po drugie nauka religii, tylko wtedy, kiedy jest oświadczenie tych, którzy chcą chodzić na religię, a nie pytanie tak, tego typu, czy kto nie chce, tak?
Kto nie chce, to
Więc to trzeba zmienić. Znieść fundusz kościelny, który nas bardzo wiele kosztuje, ograniczyć dotacje na Kościół rzymskokatolicki, a wprowadzić 1%, tak jak jest na organizację pożytku publicznego.
w Niemczech na przykład.
Dlaczego się na to nie zgodzić? Ktoś, kto jest katolikiem, w zeznaniu rocznym zaznacza 1% dla Kościoła katolickiego, tak jak na każdą inną organizację pożytku publicznego. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby coś takiego zrobić.
I trochę się tutaj uśmiałem, kiedy poseł Ostrowski w oszczędnościach mówi, że jeżeli zredukujemy kapelanów wojskowych, to zaoszczędzimy, nie wiem ilu ich tam jest, ale
No nie trzeba policzyć.
nie sądzę, żebyśmy zaoszczędzili. Ale szanowni Państwo, ja nie wiem dokładnie, ale wydaje mi się, że w granicach 80 do 90% społeczeństwa w Polsce to są katolicy. Jeżeli tak to jest, to uszanujmy większość narodu. I szanowni Państwo, i dzisiaj ja bym tutaj nie majstrował przy tym, nie mówiłbym, że coś należy zmienić, bo jeżeli 90% społeczeństwa to akceptuje, to akceptuje to również Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dziękuję. Pan Piotr Grabowski, Prawo i Sprawiedliwość. Spodziewam się mniej więcej linii.
Spokojnej wypowiedzi. Proszę Państwa, oczywiście, że z panem posłem Ostrowskim zdecydowanie się nie zgadzam.
Dziękuję.
Ja powiem Państwu tak. Mówiliśmy wcześniej, że idą czasy trudne, kryzys, który jest porównywalny do tego kryzysu z lat 30. Nam naprawdę sztuczne wywoływanie konfliktów, a tym bardziej quasi wojny religijnej jest absolutnie niepotrzebne. Nie wiem, jaki jest cel SLD i ruchu Palikota, pan pozwoli, że skończę. I ruchu
Pozwólcie Państwo, naprawdę zachowajmy pewne tutaj reguły.
Palikota. Proszę Państwa, mogę?
Tak, tak, proszę bardzo. Mikrofon dla Pana.
Proszę Państwa, i my nie możemy tego typu konfliktów, nie wiem jaki jest cel, żeby te konflikty prowokować. Powiem tak, Polska i Polacy byli i są narodem tolerancyjnym. Nie było żadnych problemów tutaj. Proszę popatrzeć na samą historię. Mieliśmy sąsiadów różnych nacji, Niemców, Ukraińców. No Państwo znacie ziemię obiecaną, chociażby Reymonta, Łódź. Różne religie. Żyliśmy, było dobrze, bo to jest taka typowa polska cecha i myślę, że tak będzie dalej.
Gość w dom, Bóg w dom.
Wielokulturowa.
Tak to u nas jest, mamy taki charakter i nie róbmy na siłę konfliktów, tym bardziej teraz, bo one absolutnie nam są niepotrzebne. I oczywiście pan poseł Ostrowski zdecydowanie przesadza z tym nadmiernym wpływem Kościoła katolickiego na życie publiczne w Polsce. Ja czasami mam wrażenie, że niektórzy hierarchowie nawet zbyt mało reagują na patologie w życiu społecznym, które mają miejsce.
Dziękuję bardzo.
Szanuję poglądy pana Grabowskiego, choć się zdecydowanie w 100% z nimi nie zgadzam.
Ale proszę nie zapominać, Kościół katolicki to nasza tożsamość jest, to jest nasza kultura, tożsamość.
I tak wolno. I musimy żyć na jednej ziemi po prostu.
Ja tylko, dokładnie tak, ja apeluję o wzajemne poszanowanie. Proszę przypomnieć sobie historię, naprawdę my potrafimy się dogadywać z różnymi nacjami, z różnymi religiami.
Dziękujemy, dziękujemy. Czas.
Relacje państwo-kościół są poprawne. Oczywiście są te rysy na tych relacjach, na tej współpracy, chociażby działalność ojca Rydzyka, która w pewnej części jest działalnością typowo kościelną, ale w pozostałej jest to biznes, ale również prowadzenie takich działalności, takich zachowań, które po prostu powodują konflikty. I to nie jest, i to jest ta rysa, o czym mówię. Sam sobie i Państwu stawiam też pytanie retoryczne, bo dzisiaj mamy takie zjawisko, że młodzi ludzie odchodzą od Kościoła, spada liczba wiernych. Nawet ci młodzi, którzy poszli do komunii, przyjęli sakramenty, sakrament bierzmowania. Natomiast mając teraz 18, 19, 20 parę lat, oni odchodzą od Kościoła.
A nieprawda.
Pytanie,
Nieprawda, przecież statystyki mówią odwrotnie.
demografia, statystyki pokazują, że tak jest. Pytanie retoryczne, dzisiaj na nie nie odpowiemy. Dlaczego tak jest? Dlaczego i z czyjej, i kto się do tego dołożył?
Pusta jest statystyki.
Natomiast jeśli chodzi,
Polityka państwa przyczyniła się do tego.
ja myślę, ja mam inne zdanie, ale myślę, że wywołamy tutaj w tej chwili burzę. Natomiast
Niepotrzebnie ten temat poruszył pan tam prowadzący.
wracając do...
Dlaczego? Bardzo ciekawe.
O Żydach trzeba było poruszyć. Stosunek do Żydów.
No jak pan będzie prowadził, to pan poruszy.
I o masonach i cyklistach jeszcze, taki kolejny temat będzie.
No.
Ja chciałem skończyć, panie
Tak właśnie, proszę bardzo, panie Andrzeju, niech pan kończy.
No, pan taki temat wymyślił.
redaktorze, jeśli można, to chciałem skończyć.
Tak, można, można.
Jeszcze refleksja osobista odnośnie nauczania religii. Ja Będąc w szkole podstawowej, później w szkole średniej, religię miałem przy kościele, w salce katechetycznej. Tak się zdarzyło, że miałem dobrych wychowawców. I moje osobiste odczucie, patrząc teraz na młodzież, która jest nauczana religii w szkole, to chyba tak naprawdę to jest takie trochę odfajkowanie, jak najszybciej. Natomiast jeśli to było przy kościele, to był ten klimat, była możliwość, to było raz w tygodniu, ale była możliwość spotkania się, to był zupełnie inny klimat aniżeli w szkole. To jest moja osobista refleksja.
Chciałbym Państwu na koniec, żeby trochę może rozładować i żeby ta atmosfera była luźniejsza, zacytować taki wierszyk, który znalazłem w internecie. Państwo pozwolą, dobrze? To było tak. Urodziła kotka małych kociąt 7. 6 z nich za platformą, a za PiS-em 1. Czas im szybko płynął, minęło dni 7, 6 kotków za PiS-em, za platformą 1. Skąd ta nagła zmiana? Co się nagle stało? 5 ślepych kociaków na oczy przejrzało.
To co tu papugować Warszawę?
Przez 4 lata rząd Platformy i PSL-u przeprowadził wiele znaczących reform. To jest jeden z nielicznych rządów, który przetrwał całą kadencję bez jakichś waśni, bez wyrzucania przystawek i bez...
No to my wiemy z telewizji, no.
Jasne, to dziękuję, że panowie podpowiedzieli. W tych latach rozdysponowano 250 miliardów złotych z budżetu Unii Europejskiej. Te środki poszły na inwestycje infrastrukturalne w całym kraju. Dzięki tym środkom nasi przedsiębiorcy mają pracę, a ich pracownicy też. To jest ważne. Czeka na Polskę kolejne 300 miliardów z budżetu unijnego. I czy opozycji to się podoba, czy nie podoba, to Polska się buduje.
Drodzy Państwo, jest taka sytuacja, że powiedział tutaj kolega Andrzej, że się buduje. Proszę otworzyć okno, proszę otworzyć drzwi i zobaczyć, jak się nasze otoczenie zmienia. Nie mówmy, że się nic przez 4 lata nie działo. Naprawdę środki unijne, które w ogromnej ilości wpłynęły na teren naszego województwa, zostały dobrze zainwestowane. Jest to oczywiście widać. Ja wiążę nadzieję z kolei na następny okres programowania, okres teraz Sejmu, kiedy powiedziałem wcześniej, że będą środki, które należy skutecznie wykorzystać, inwestując w kapitał ludzki, właśnie w innowacje, w rozwój przedsiębiorczości, szczególnie młodych ludzi. Młodzi ludzie mają naprawdę pomysły, mają wizję i chcą się rozwijać. Są pieniądze, które należy dobrze, dobrze zainwestować. I myślę, że to, co w tej chwili mówiliśmy, powtarzam jeszcze raz, że zapewne tą kadencję te dwie partie będą kontynuować.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Artur Ostrowski, minuta.
Pan Marek Mazur mnie w ogóle nie zrozumiał. Ja mówiłem o koalicji z PiS-em, natomiast chyba pan słuchał bajeczki o kotkach i nie słyszał pan, co mówiłem.
To wcześniej, kiedy pan mówi, że pan nie wierzy, więc ja pan powiedział.
SLD ma zdolność koalicyjną, poza PiS-em oczywiście mamy zdolność koalicyjną z innymi partiami, które się znajdą w parlamencie. Mamy program, który mamy, nie tak jak tutaj panowie z innych ugrupowań politycznych nie mają ze sobą żadnego programu. Jest program konkretny, rzeczowy, szczegółowy.
Znamy program.
No pokażcie, jak macie, to bardzo proszę. Chętnie się pewnie tutaj z gromadzeni zapoznają.
Ile mamy jeszcze czasu?
Głosujcie na listę numer 3. Jeśli nie chcecie wojny polsko-polskiej i wojny Platformy Obywatelskiej z PiS-em, głosujcie na Sojusz Lewicy Demokratycznej. My mamy rzetelny program, przygotowanych ludzi, jesteśmy kompetentni, mamy doświadczenie, też doświadczenie parlamentarne. Naprawdę wiemy, jak to zrobić, w przeciwieństwie do niektórych, którzy kandydują do polskiego parlamentu.
Ja jeszcze mam 2 minuty, panie redaktorze.
Mamy czas jeszcze. Proszę Państwa, ja myślę, że można by ostudzić trochę emocje, chociaż to dobrze, jak taka jest dyskusja, to świadczy dobrze o demokracji. Pozwalamy, tak?
Czas nam został jeszcze, panie
Mamy jeszcze czas.
Aha, proszę bardzo, pan Piotr Grabowski.
redaktorze. Proszę państwa, powiem tak, jeżeli społeczeństwo po raz kolejny da się nabrać na gruszki na wierzbie, to naprawdę źle się skończy, ale myślę, że to będzie jak w tej bajce o kotkach, także jestem bardzo dobrej myśli. Pan Andrzej tutaj mówił o 300 miliardach, które mamy dostać z Unii Europejskiej. To nie jest takie pewne, bo tam czy tyle będzie, bo to nie ma żadnych gwarancji, panie Andrzeju, no to tak, wie pan dobrze o tym. Ale przypomnę jedno, skoro już operujemy jakimiś cyframi. Zadłużenie Polski to jest 800 miliardów złotych. Z tego osiągnięcie rządzącej koalicji w ostatnich 4 latach to jest 300 ponad miliardów złotych. Na tyle zadłużyli nas nasi rządzący. Jak pan potrafi liczyć, myślę, że tak jak każdy, to jest proste. 800 miliardów w tej chwili, ponad 300 miliardów zrobił rząd Platformy i PSL. Proszę pana, to ja panu przypomnę tylko, mówimy, liczymy czas od roku 89, no załóżmy od roku 90. Od roku 90. To skumulowane zadłużenie w tej chwili sektora finansów publicznych to jest 800 miliardów złotych, czyli przez te 20 lat. A PiS, przypomnę, rządził tylko 2 lata, a tak naprawdę
Dobrze, no w porządku, uwagę przyjmujemy, natomiast pozwólmy kandydatom się wypowiedzieć.
to tylko tyle. Dziękuję bardzo. Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, mnie jeszcze został czas.
Tak.
Jeżeli Państwo słyszeli w tej chwili tę dyskusję z prawa lewa. I słuchajcie, od iluś lat ciągle słyszymy, że ktoś kogoś chce rozliczać, ktoś wraca do przeszłości, ktoś kogoś rozlicza. Dlatego, szanowni Państwo, znacie Polskie Stronnictwo Ludowe. Jest to partia, powiedziałem, o tradycjach chrześcijańskich, o 116-letniej tradycji. Polskie Stronnictwo Ludowe, jak Państwo wiedzą, nie wdaje się w żadne bijatyki, nie wdaje się w żadne konflikty.
I dobrze na tym wychodzi.
I szanowni Państwo, bo dla nas jest najważniejsze co? Budować, inwestować, realizować gospodarkę, nie wdawać się w konflikty, bo jeżeli wdajemy się w konflikty, mamy tematy zastępcze, ciągle słyszymy o tych tematach, dzisiaj tutaj przy tym stole słyszeliśmy, a nie mówi się o gospodarce, nie mówi się o człowieku. Hasło Polskiego Stronnictwa Ludowego, człowiek jest najważniejszy. Nie mówimy o ludziach, mówimy, jak dokuczyć ludziom, jak ludzi rozliczać. To nie Polskie Stronnictwo Ludowe i uważam nie tędy. Siła spokoju jest cechą Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Proszę Państwa, ja myślę, że fajnie jest, jeżeli dyskusja kończy się w momencie, kiedy no, czujemy niedosyt, a nie wtedy, kiedy wszyscy usnęli. W związku z tym ja uważam, że kandydaci, państwo, no i może trochę ja spełniliśmy swój obywatelski obowiązek. Bardzo dziękuję Państwu, dziękuję publiczności. No niestety konwencja tego nie przewidywała.
Dziękujemy panu redaktorowi.
Ja myślę, że tak, w najbliższą niedzielę podejmiemy decyzję. Jedni wygrają, drudzy przegrają, tak będą przynajmniej myśleć. Natomiast tak naprawdę nie ma wygranych, nie ma przegranych. Wygrywa demokracja, wygrywa Polska. Trzeba się różnić, trzeba dyskutować, trzeba się nie zgadzać ze sobą, ale trzeba razem ze sobą żyć. Bardzo dziękuję współorganizatorom Wyższej Szkole Handlowej imienia Stefana Batorego, która nas tutaj ugościła i współorganizowała to spotkanie. Jeszcze raz dziękuję kandydatom.
Strefa FM.
Baby, be good, baby, be good. You know it's just so unexpected. Baby, be good, baby, be good. I know you won't be unaffected. Baby, be good, baby, be good. When kingdoms fall and honor calls, baby, baby, be good.
Strefa FM.